O, coś się otworzyło. Mamy dzisiaj poniedziałek, 29 stycznia, godzinę 22:33. A ten film to jest jeden wielki fuck up. Ponieważ miał być dzisiaj bardzo fajny materiał z tego, jak kupiliśmy i odebraliśmy nowy samochód do Trofeo. Nie jest to, co prawda, Rolls-Royce Ghost, który stoi za mną, ale notabene jest to najsławniejszy Rolls-Royce w Polsce i myślę, że dogadam się z chłopakami, żeby zrobić z nim też pełen materiał, pokazać wam Ghosta, bo miałem okazję się już nim przejechać i nie jest to pierwszy w ogóle Ghost, którym jeździłem. I jest to też bardzo ciekawy samochód, a ten, o, co prawda nie będzie tutaj za dużo widać, bo mamy już, jest po zmroku, a brakuje trochę światła, ale może będzie fajne ujęcie bezochroniony. <laughs> W każdym razie mieliśmy dzisiaj bardzo fajny plan na to, żeby pojechać po nasze nowe auto, czyli ostatnie spalinowe Audi RS4. Tak jak zapewne widzieliście już po miniaturce i tytule, bo jak znam życie, to wrzucimy jakiś chwytliwy tytuł, może clickbaitowy. W każdym razie plan był taki, że po tym jak kupiliśmy samochód, samochód był do odbioru w Poznaniu, więc pomyśleliśmy, żeby zrobić coś ciekawego, żeby pokazać wam trochę takiego fajnego lifestyle'u, no to żeby pojechać po samochód, to zrobimy to w sposób niestandardowy i plan był taki, że polecimy po ten samochód, więc kupiłem bilety na samolot, wzięliśmy fotografa, miały być z tego fajne materiały, wzięliśmy drona, filmy, zdjęcia, cudawianki na kiju. Dobra, jesteśmy dzisiaj w Balicach, ale wyjątkowo nie podstawiamy klientom samochodu, <laughs> ale jesteśmy jako Trofeo, ponieważ my dzisiaj lecimy, ale właśnie po samochód. I tak jak zapewne widzieliście z miniaturki z tytułu, jest to ostatnie Audi RS4 w historii, bo kolejne będzie elektrycznie, także żeby było zabawnie, nie jedziemy samochodem, tylko lecimy samolotem. I spierdzieliłem przeokrutnie sprawy, ponieważ uciekła mi odprawa, no i niestety nie polecieliśmy, więc cały jak gdyby plan wziął w łeb, ponieważ wylot mieliśmy o godzinie 13, na miejscu mieliśmy być o 14, odebralibyśmy samochód, byłaby golden hour idealnie właśnie po to, żeby nakręcić z tego fajne materiały. No i niestety nie wyszło, pojechaliśmy tam samochodem. Dosłownie ja wróciłem przed chwilą jednym, a Sławek za chwilę właśnie przyjedzie RS4, więc myślę, że jeszcze takim rzutem na taśmę wam pokażemy ten samochód, a pełen materiał zrobi się z tego przy okazji, bo dzisiaj już wszyscy padamy na pysk po tym jakże ciekawym dniu i zrobieniu, nie wiem, chyba z 900 km, jak nie lepiej. Natomiast fura, muszę przyznać, Ja kocham, uwielbiam Audi, cztery pierścienie robią wrażenie, wiadomo, serduszko. <laughs> Natomiast no, trzeba przyznać, że faktycznie to auto jest w wybitnie fajnym stanie, w fajnym konfigu, także zaraz Sławek przyjedzie, to wam pokażę. I pewnie, on zresztą nim jechał, także podzieli się pewnie jakąś opinią, jak wrażenia zza kierownicy. Chcecie zobaczyć bardzo szczęśliwego człowieka? To patrzcie, bo przyjechał. Dzień dobry, sympatyczny panie.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz jak... Ej, tak się nie widać.
<laughs> W porządku.
Ale powiedz, jak ci się jechało. Bo jako jedyny zrobiłeś tym jakiekolwiek kilometry. Ma CarPlaya, mówiłem, że ma.
Ma, ale na kablu.
No ale ma.
Ma. W porządku, naprawdę fajny samochód. Znaczy każdy ma swoje preferencje, ale myślę, że ten znajdzie swojego odbiorcę. No, trzyma się niemiłosiernie to quattro.
Przycisz muzykę, bo zaraz nam zjadą z ten... Znaczy film wyleci z praw autorskich.
Trzyma się bardzo fajnie w zakrętach tego quattro.
E quattro, das Audi, ja.
Das Audi.
<laughs>
No tyle, no bardzo fajny konfig. Moim zdaniem fajnie dobrany.
No to fakt, ładne jest to auto. Szkoda, że nie brzmi. Trzeba będzie naprawić. A włącz na ten, na Dynamika. O, coś się otworzyło. Dobra, coś się z tego urzeźbi. Nie ma tragedii.
Kolor bardzo fajny. Trzeba przyznać, że to im wyszło.
No to fakt.
<laughs>
Ktoś to ładnie skonfigurował.
Das Audi.
Z Audi, a. Włączaj start stopa, czy z automatu jest włączony?
Wyłączyłem.
Trzeba będzie prosić Arka, żeby wykodował. Pierwsze, co mi się podoba, to jest fakt, że w tym aucie w ogóle nie czuć, żeby miał jakikolwiek przebieg.
No nie jest wytłuczony, to fakt.
Ale wiesz, w ogóle nie wiem. Kierownica nie jest tłusta.
Kierownica, tak.
Ma chyba jakieś podbijanie dźwięku z głośników.
Ma, no. I to tak momentami mocno nienaturalnie, ale...
<laughs> Jak to wyjeżdżanie przodem jak w Audi. <laughs> Znaczy jak to w Audi.
Łez.
Dokładnie tak można się tego spodziewać, ale trzeba przyznać, że faktycznie klei.
Odpycha się, no.
Zwłaszcza, że jest teraz przymrozek i jest trochę jest szron, a sklei. Nawet zawieszenie ładnie wybiera na tych dziurawych drogach. O, tu właśnie wyjeżdża przodem. To czy M4?
Nie no.
<laughs> No słuchaj, klasa dokładnie ta sama. Abstrahujemy od typu nadwozia, bo jedno i drugie można mieć w kombi, ale jak gdyby twój feeling, czym ci się lepiej jeździło?
Znaczy ja M4 nie miałem no ale nie, ja ją miałem, wiesz, ja na dowóz od klienta do...
Miałeś ją.
Nie miałem okazji tyle się przejechać, co tym, nie? Wprawdzie tutaj też głównie autostrada, więc...
Dobra, dobra, <laughs> wykręcaj się.
Kurde, no nie, no to dwa różne samochody, nie? Jest przewidywalny. Tak można powiedzieć mocno, nie?
No tak. Więc wiesz, faktycznie czuć, że pracuje tutaj mechanika, nie? Bo te wszystkie RS-y, które mają silnik wzdłużnie, mają choćby torsena z tyłu. I to jest czysta mechanika i to faktycznie czuć. Aż ten napęd jest tu ten. Znaczy środkowy i tak jest realizowany elektronicznie, ale komfortem a dynamikiem.
Nie masz tak jak w Abarcie.
Nie? <laughs>
<laughs>
Nie no, Abarth jest, wiesz, wyjątkowy. <laughs>
Tam wciskasz przycisk i czujesz, jak turbo zaczyna pompować. <laughs> Tak jakbyś turbo odpalał przyciskiem.
Tak.
<laughs>
No to jest fakt. Tam ta różnica gazu na... Znaczy przepustnicy na pedał gazu jest gigantyczna. To jest fakt. Ja bym tu zainwestował w tego boksa. Myślę, że to by się fajnie odpychało.
Znaczy moim zdaniem tak już fajnie jeździ. Nie ma co krytykować, ale no wiadomo, że każde 50 koni więcej będzie dawało 50 koni więcej frajdy.
Czy wiesz, no masz ten jakby w maksymalnym w piku te 50 koni, czy tam 60, 50 chyba, ale jest dużo więcej momentu jak gdyby w całym zakresie, jak patrzyłem po wykresach hamowni i ta moc też jest szybciej, nie? Więc jak gdyby odczucie z jazdy będzie takie, że to auto jest dużo bardziej dynamiczne. Nie, żeby było wolne, ale od przybytku głowa nie boli.
No jak, pierwsze wrażenia? Tak, wiem, Audi.
No, słuchaj, cztery pierścienie robią wrażenie, to jest znaczy powiedziałbym, że to jest auto, ale to jest auto Volkswagena.
Ale trzeba przyznać, że udało nam się kupić naprawdę fajny egzemplarz.
Nie, tak, to jest prawda.
Co ważniejsze i chyba ciekawsze, przynajmniej właściciel, nie wiem czy ty w swojej historii, ale to jest chyba pierwszy samochód tej wartości kupiony bez oglądania.
No tak.
Może nie do końca, no bo oglądał go rzeczoznawca Dekry, <clears throat> no
Ale nikogo z nas tam nie było, to jest fakt.
ale nikogo z nas tam nie było. Aczkolwiek no już po samej skali jakby biznesu, który prowadził właściciel, chociaż to nic nie determinuje, ale można było się...
No nie, ale widać, że gość był po prostu psychopatą Audi, bo no stary, jak gościu miał trzy inne jeszcze na podjeździe, tak? Jak to było co chwilę na detailingu, zresztą widać, że to auto jest świeżo po jak gdyby czyszczeniu, w sensie, że było na bieżąco dbane. No i <laughs> który właściciel, który sprzedaje ci samochód, oddaje ci auto z pełnym bakiem? <laughs>
<laughs> To prawda.
To się docenia, nie, naprawdę, tak, Maciek?
To prawda.
Maciek chyba miał, no.
Tak, Maciej.
Bardzo, bardzo jak gdyby spoko gość. To co prawda długo tam z nim nie gadaliśmy, ale jak gdyby wrażenie zrobił bardzo fajne.
On też w firmie, z tego co było, z tego co mówił, to miał deala z Audi w kontekście floty, nie? Bo ta spółka, którą ma, jest całkiem dużym podmiotem, no.
A tak, było coś tam takiego, no. I tak to można żyć.
Jest, no widać, że to wszystko jest no bez najmniejszych rysek niedotykane, no wręcz nawet można powiedzieć. Tutaj ta konsola też, jak zrobiłem zdjęcie z flashem, bo teraz to niewiele widać, ale naprawdę jest te karbony, wszystko to jest w stanie.
Znaczy ogólnie jakby zakleić przebieg, o, swoją drogą można porobić coś takiego, zakleić przebieg i ten, i popytać ludzi, jaki, wiesz, ile to ma, nie? Obstawiam, że większość osób nie będzie przebijało dychy. W sensie 10 tysięcy.
No bo tak to wygląda, no.
To prawda jest. Znaczy, goście nie musiał na trasach tym jeździć, bo wygląda jak fabrycznie nowe.
Tak, to była głównie z tego, co on pisał w ogłoszeniu. Zresztą to było dzisiaj widać po tym, że ostatnie jakieś targi Warszawa, później Szczecin, więc on regularnie głównie trasy, raczej to po mieście nie śmigało, a firmę ma lokalnie, więc...
Wentylowanych foteli w RS4 to nie wiem, czy widziałem w jakiś poza tą, szczerze mówiąc. Także całkiem przyjemnie. Bo większość ma te kubełki, nie? Bo to nie ma...
Kubełki, tak, to są komfortowe.
Czy... No. Żeby one nie... Znaczy, spoko.
No.
Nie, konflikt tego auta, trzeba przyznać, naprawdę jest fajny. Ktoś to tak mądrze wymyślił.
No i pierwsze auto kupione z inwestorami przede wszystkim, nie? W sensie takim, że udało nam się zabrać na pokład dwie osoby, które będą partycypowały w...
Czyli mówiąc wprost, będą zajebiście zarobieni. <laughs>
<laughs> No to już trochę też twoja rola, żeby to auto odpowiednio zareklamować.
Słuchaj, widziałeś, wrzuciłem na grupę posta, to mamy już kilku chętnych, także
<laughs> To prawda. No ale to chyba tak jest, że jednak każda marka ma swoich zwolenników i przeciwników.
tak.
I tutaj akurat rolą naszą jest mieć wszystko, żeby każdy mógł znaleźć i też, tak jak mówiliśmy, doświadczyć tej motoryzacji w zakresie pełnym, nie? W sensie takim, że mieć chociaż porównanie, bo to jest akurat fajne, że można się w miarę sprawnie przesiąść do różnych samochodów i zobaczyć te różnice, niuanse, a czasami nawet i przepaść pomiędzy jednym i drugim samochodem, tym jak on się zachowuje, tym jak się prowadzi i tym jakie ma trochę przeznaczenie.
No wiesz, bardziej, ja patrzę bardziej pod kątem tego, co jakie emocje daje ludziom, nie? Bo no jest faktycznie inaczej się tym jeździ, inną emocję da ci to, inną emocję da ci M4, nie? Więc jest fajne.
A inną jeszcze Abarth, nie? Tym ogromnym.
Tak.
Trzymajcie się. Dobry dzień.
Czekaj, to się doświetli jeszcze, czekaj, bo to...
Dobry zakup. Tu.
W Audi się, o właśnie się dotyka te...
Ale to musiałem chyba się tam nachylać.
A swoją drogą i tak pewnie nie będzie nic widać, bo jest ciemno fest, także...
Nie będzie. Możemy to powtórzyć. No dzisiaj nie będziemy na razie zdradzać, ale też mamy kolejną osobę, która gdzieś tam jest zainteresowana wstawieniem samochodu, także dzisiaj poszedł wniosek, nie zapeszając, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może wkrótce zobaczycie. Zdradzę tylko, że nie spod pierścienia wyszło.
<laughs> Z pierścienia. <laughs> Jak Audi to bez sensu, to ja nie chcę. Bo mają być same Audi, sprzedajemy całą resztę.
Nie, nie, zobaczymy. Nic nie zapeszamy. Trzymajcie kciuki. Myślę, że coś z tego może się urodzić.
Tak, a ze Sławkiem wam powiemy jeszcze, jak możecie zarobić z nami hajs.
Tak, to innym razem.
Ale to innym razem, bo to dłuższy temat.
Dzięki.
Nara.
Cześć.